Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. 40 lat. To czas, przez który Paul McCartney trzymał swoje najgłębsze myśli o swoim najbliższym przyjacielu i największym partnerze muzycznym, Johnie Lennonie, w tajemnicy. Dlaczego postanowił milczeć przez 4 dekady? Co skłoniło McCartneya do w końcu przełamania wszystkich barier i ujawnienia prawd, które miliony fanów od dawna się zastanawiały? To wyjawienie nie tylko odsłania niezliczone sekrety, ale także otwiera nowy rozdział w historii przyjaźni, miłości i straty. Ale to nie tylko historia Johna Lennona. To podróż legendy, człowieka, który przezwyciężył ból, kontrowersje i presję, aby zdefiniować siebie. A dzisiaj wkrótce wkraczamy w świat Paula McCartneya, gdzie światło i cień przeplatają się, aby odkryć prawdę, którą przez całe życie ukrywał. Łamanie milczenia. Minęło ponad 4 dekady od czasu, gdy świat stracił jednego z największych ikon muzycznych, Johna Lennona. Jednak dla Paula McCartneya wspomnienie 8 grudnia 1980 roku pozostaje tak żywe jak nieleczona rana. W tym dniu Lennon został zamordowany przed swoim domem w Nowym Jorku przez obsesyjnego fana. Tak straszne wydarzenie, że nikt, a tym bardziej McCartney, mógłby to przewidzieć. To nie był tylko koniec muzycznej legendy, ale też zerwanie więzi, którą McCartney kiedyś opisał jako istotną część mojej duszy. Ten feralny dzień rozpoczął się jak każdy inny dla Paula. Pracował w studiu, gdy otrzymał telefon, że Lennon został postrzelony i nie przeżył. Początkowa reakcja McCartneya nie była natychmiastowym smutkiem, ale szokiem, niemal niedowierzaniem. Zamarłem. Później McCartney wspominał w wywiadzie, że to był jeden z tych momentów, kiedy nie wiesz, co robić. Nie mogłem przetrawić tego faktu. To, co jeszcze bardziej oburzyło opinię publiczną, to pozornie zimna reakcja McCartneya, gdy został zapytany przez reporterów po wiadomości. Po prostu powiedział, to jest nudne. Ten krótki komentarz sprawił, że wielu oskarżyło go o obojętność wobec śmierci przyjaciela. Jednak McCartney wyjaśnił później, że w tamtym czasie nie potrafił wyrazić swojego smutku słowami. Wszystko było zbyt straszne, a ja nie chciałem płakać przed milionami ludzi, ale wewnętrznie wszystko się rozpadało. Nie straciłem tylko przyjaciela, straciłem część samego siebie. Nagła śmierć Lennona wprowadziła McCartneya w poczucie winy. W ostatnich latach Beatlesów ich relacja była napięta z powodu różnic twórczych, presji sławy i zewnętrznych wpływów. McCartney zawsze zastanawiał się, czy mógłby zrobić więcej, aby naprawić relację wcześniej. Zawsze myślałem, że gdybyśmy mieli więcej czasu, wszystko byłoby inaczej, powiedział. Ale wtedy czas został brutalnie odebrany. Jedynym pocieszeniem, jakie McCartney znalazł, była ich ostatnia rozmowa, kilka tygodni przed tragedią.
To nie była szczególnie długa ani głęboka rozmowa, ale dla McCartneya zawierała wszystko, czego potrzebował. Pojednanie. Nawet nie rozmawialiśmy o pracy, byliśmy po prostu dwoma przyjaciółmi rozmawiającymi o zwykłych sprawach życia. Dla mnie to znaczyło wszystko. Przynajmniej wiedziałem, że przezwyciężyliśmy konflikty i zaczęliśmy ponownie się łączyć. Śmierć Lennona nie była tylko osobistą stratą dla McCartneya, ale brutalnym przypomnieniem o kruchości życia, szczególnie dla tych, którzy żyją w blasku reflektorów. Lennon został zastrzelony przez Marka Davida Chapmana, fana, który kilka godzin wcześniej prosił o autograf. Sprawiło to, że McCartney zdał sobie sprawę, że niezależnie od tego, jak sławny czy kochany jesteś, zawsze pojawiają się nieoczekiwane niebezpieczeństwa. John zawsze wierzył w pokój i miłość. Ironiczne jest, że musiał odejść z tego świata w ten sposób, powiedział McCartney ze smutkiem w głosie. W kolejnych latach McCartney poświęcił większość swoich najbardziej wzruszających hołdów piosence Here Today, utworze, który napisał, aby wyrazić wszystko, co nigdy nie miał szansy powiedzieć przyjacielowi. Na scenie za każdym razem, gdy prezentował ten utwór, McCartney wprowadzał go szczerymi słowami. Napisałem tę piosenkę dla Johna. Gdyby był tutaj, powiedziałbym mu, że go kocham i dziękuję za wszystko, co razem przeszliśmy. Dla McCartneya ta piosenka była nie tylko sposobem na przypomnienie sobie Lennona. Była to droga do uzdrowienia bólu w jego sercu. Jednak wizyty w memoriale Strawberry Fields w Central Parku, poświęconym Lennonowi, wciąż są dla McCartneya ciężkimi momentami. Stojąc przed słowem Imagine, zawsze reflektuje w milczeniu, z odległym wzrokiem, jakby szukał trwałego połączenia ze swoim dawnym przyjacielem. John wciąż żyje we mnie, podzielił się McCartney. On jest częścią mnie i ta część nigdy nie zniknie. Śmierć Lennona nie tylko zakończyła najważniejszy rozdział w życiu McCartneya, ale także otworzyła nowy rozdział, podróż, w której musiał kontynuować tworzenie i jednocześnie chronić dziedzictwo swojego zmarłego przyjaciela. Zanim stał się globalną ikoną i połową Lennon-McCartney, Paul McCartney był tylko zwykłym chłopcem z Liverpoolu. Miasto, którego zakątki, dźwięki i ukryte smutki uformowały legendę. Co więc przemieniło tego młodego chłopca w jednego z największych artystów, jakich świat kiedykolwiek poznał? Historia zaczyna się na zakurzonych ulicach i w melodiach, które odbijają się w skromnym domu. Podróż z Liverpoolu na szczyt świata. Paul McCartney urodził się 17 czerwca 1942 roku w Liverpoolu, ruchliwym porcie z własnymi trudnościami w powojennej rzeczywistości. Syn Jima i Mary McCartney, Paul dorastał w skromnej rodzinie klasy robotniczej, gdzie muzyka była nieodłączną częścią życia.
Jego ojciec, Jim McCartney, półprofesjonalny muzyk jazzowy, często grał na pianinie podczas rodzinnych spotkań, sadząc pierwsze nasiona muzycznej pasji w sercu młodego Paula. Słuchając, jak ojciec gra, Paul zaczął dostrzegać magiczną moc melodii. Chociaż był zachęcany przez ojca, Paul nigdy nie był zmuszany do nauki muzyki. Zamiast tego odkrywał ją na własną rękę. A punktem zwrotnym było to, gdy otrzymał pierwszy gitarę od swojej matki. Początkowo mając trudności z grą na gitarze prawą ręką, Paul zamiast się poddać, nauczył się grać lewą ręką, tworząc unikalny styl, za który miał być znany później. Codziennie po południu młody McCartney siadał w swoim małym pokoju, sumiennie ćwicząc, podczas gdy każda nuta stawała się mostem pomiędzy jego emocjami a światem. Dzieciństwo Paula nie było całkowicie spokojne. W wieku 14 lat doświadczył zdradliwej straty matki na raka. Ten ból pozostawił trwały ślad w jego duszy, a muzyka stała się jego schronieniem. W tych trudnych latach Paul zaczął komponować swoje pierwsze melodie, wypełnione smutkiem i nadzieją. Te intensywne emocje pomogły ustalić podstawy jego twórczej podróży na całe życie. Młodość Paula była głęboko związana z Liverpoolu, miastem pełnym wyzwań, ale również pełnym marzeń. W Liverpool Institute High School poznał George'a Harrisona, entuzjastycznego kolegę muzycznego. Jednak najważniejszy moment nastąpił w 1957 roku, kiedy Paul spotkał Johna Lennona na festiwalu kościelnym. Za pierwszym razem, gdy Paul zobaczył, jak John gra bebop i gula, od razu został oczarowany pewnym i buntowniczym stylem Lennona. Szybko zaczęli rozmawiać i odkryli wspólną, namiętną miłość do muzyki. Ich relacja szybko przekształciła się w niezwykle harmonijną współpracę. Paul i John zaczęli wspólnie pisać piosenki. Często siedzieli w małym pokoju z gitarami w rękach, wymieniając się pomysłami i tekstami. Ich pierwsze kompozycje nie były tylko eksperymentami, ale także dowodziły ich nieograniczonej kreatywności, czerpiąc inspirację z życia dookoła. Ich piosenki odzwierciedlały wszystko, od młodzieńczych pasji po pragnienie ucieczki od przyziemnych spraw. Razem dołączyli do Quarrymen, gdzie zaczęli doskonalić swoje umiejętności występu i uczyli się, jak łączyć się z publicznością. Grali w małych pubach Liverpoolu i na prywatnych imprezach, w miejscach, które nikt by sobie nie wyobrażał jako źródło jednej z największych grup wszechczasów. McCartney pamiętał, że po prostu chcieli grać muzykę, nie mając pojęcia, że niebawem zmienią świat. Wielka szansa nadeszła, gdy zespół, który teraz nosił nazwę The Beatles, zaczął regularnie występować w Cavern Club, małym, ale wibrującym miejscu w centrum Liverpoolu. To tam przyciągnęli uwagę Briana Epsteina, który później stał się ich menedżerem i wyniósł ich na nowe wyżyny.
Cavern Club był nie tylko trampoliną do sławy Beatlesów, ale także miejscem, gdzie doskonalili swój styl muzyczny i unikalne osobowości. Paul McCartney często mówi, że okres ich pobytu w Cavern Club był jednym z najbardziej niezapomnianych etapów jego kariery. Grali muzykę, ale także nauczyli się panować nad sceną, eksperymentować z nowymi pomysłami i czuć miłość publiczności. Od tych dni wyruszyli w świat, przynosząc utwory, które nie tylko zmieniły historię muzyki, ale stały się ponadczasowym dziedzictwem. Podróż ubogiego chłopca z Liverpoolu do gwiazdy globalnej nie była przypadkiem. Była wynikiem determinacji, talentu i ogromnej ambicji. Te lata formacyjne ukształtowały Paula McCartneya, którego świat obecnie kocha. Inspirujący artysta, który nigdy nie przestał dążyć do idealnej melodii, drogi do sukcesu. Paul McCartney jest jednym z największych artystów w historii muzyki, ale droga na szczyt nie była łatwa. Młody McCartney poznał Johna Lennona na festiwalu kościelnym w Liverpoolu. W 1957 roku obaj szybko rozpoznali, że dzielili tę samą kreatywność w muzyce i rozpoczęli wierną współpracę. Na początku pisali piosenki bez wytchnienia i występowali w małych klubach, eksperymentując z nowymi pomysłami i definiując swój styl. Lennon i McCartney byli nie tylko partnerami, ale także rywalami i inspiratorami, nieustannie motywując się do przekraczania własnych granic. Pierwsze dni Beatlesów to nie tylko chwile chwały, ale także lekcje wytrwałości. Aby się ugruntować, zespół wyjechał do Hamburga w Niemczech, gdzie występowali w małych barach w trudnych warunkach. Grając muzykę przez godziny każdej nocy, nie tylko dostarczali rozrywki, ale również przetrwali. W Hamburgu Beatlesi rozwinęli swoje umiejętności występowe, zbudowali wspólnotę i odkryli swoją tożsamość muzyczną. McCartney później przyznał, że to była ich prawdziwa szkoła, gdzie każda piosenka była doskonalona przez liczne nocne występy. Po powrocie do Liverpoolu Beatlesi oczarowali publiczność w Cavern Club, małym miejscu, gdzie zagrali dziesiątki koncertów. To tam Brian Epstein, utalentowany menedżer, dostrzegł zespół i dostrzegł ich ogromny potencjał. Epstein nie tylko otworzył przed nimi drzwi, ale także pomógł im zbudować bardziej profesjonalny wizerunek, torując drogę do szerszego rynku muzycznego. Następnym wielkim krokiem było podpisanie kontraktu z EMI i poznanie George'a Martina, producenta muzycznego, który później został znany jako król Beatlesów. Martin odegrał kluczową rolę w kształtowaniu charakterystycznego brzmienia zespołu, pomagając im osiągnąć ogromny sukces z pierwszymi hitami, takimi jak Love Me Do. Te utwory szybko podbili Wielką Brytanię, a następnie świat. Za kulisami Beatlesów Paul McCartney pozostał w centrum kreatywnej wizji grupy. Jego talent jako kompozytora wykraczał poza chwytliwe utwory, obejmując głębokie emocje.
Utwory takie jak Yesterday stały się ponadczasowymi arcydziełami, ukazując zdolność McCartneya do dotykania milionów serc. Co więcej, symbolizowały nieustanną podróż twórczą, która zaczęła się w małych barach w Hamburgu i kumulowała na największych scenach świata. Paul McCartney nie tylko zbudował oszałamiającą karierę, ale także stworzył niezatarte muzyczne dziedzictwo. Jednak jego sukces nie był dziełem przypadku. Był wynikiem poświęcenia, wytrwałości i zdolności do przekształcania każdego wyzwania w szansę na rozwój. McCartney po rozpadzie Beatlesów. Po rozpadzie Beatlesów w 1970 roku świat wydawał się zatrzymać w obliczu szokującej wiadomości. Jednak dla Paula McCartneya nie był to tylko koniec zespołu, ale załamanie się drugiej rodziny. Podczas gdy opinia publiczna i prasa nieustannie obwiniały go za tę decyzję, McCartney zmagał się z poważnym kryzysem psychicznym. Czuł się zagubiony, jakby stracił najważniejszą część swojego życia. McCartney postanowił wycofać się z blasku reflektorów, szukając pocieszenia na farmie w Szkocji z żoną Lindą i dziećmi. W trakcie tych dni w odrodzeniu zaczął komponować nowe utwory, inspirując się samotnością i refleksją. Efektem tego okresu był jego pierwszy album solowy McCartney. Wydany w 1970 roku, album był nie tylko osobistym doświadczeniem, ale także emocjonalnym hołdem dla Lindy, która wspierała go w najciemniejszych momentach. Z utworami takimi jak Maybe I'm Amazed, McCartney pokazał doskonałą kombinację głębokich emocji i twórczego talentu. Jednak McCartney nie ograniczył się do jednego albumu solowego. Potrzebował więcej, aby udowodnić, że może zaistnieć również po Beatlesach. Z wsparciem Lindy założył zespół Wings w 1971 roku. Ten nowy zespół szybko osiągnął ogromny sukces, produkując hity takie jak Band on the Run, Jet i Live and Let Die. Te utwory nie tylko pomogły McCartneya ugruntować się jako wyjątkowego artystę solowego, ale także uczyniły Wings jednym z najważniejszych zespołów lat 70. Trasy Wings wypełniły stadiony na całym świecie, a ich koncerty dostarczały emocji i przyciągały miliony fanów. Pomimo sukcesu Wings, zespół nie zdołał całkowicie uwolnić McCartneya od niewidocznych presji. Opinia publiczna i fani stale porównywali go Beatlesów, oczekując, że będzie replikował arcydzieła takie jak Hey Jude czy Let It Be. Te oczekiwania były znacznym obciążeniem, ale zamiast próbować odtworzyć przeszłość, McCartney postanowił kontynuować tworzenie we własnym stylu. Zrozumiał, że aby przetrwać i prosperować, musi wydostać się z ogromnego cienia legendarnych Beatlesów, w których był częścią w początkach dekady.
W latach 80. Wings rozpadło się, co oznaczało koniec ważnego rozdziału w karierze McCartneya. Jednak jego muzyczna kariera nie zatrzymała się na tym. W całej dekadzie lat 80. McCartney nadal współpracował z ikonicznymi artystami, takimi jak Stevie Wonder i Michael Jackson, produkując globalne przeboje takie jak Ebony and Ivory i Say Say Say. Te projekty ukazały nieustającą zdolność adaptacyjną McCartneya i potwierdziły jego chęć wyjścia ze swojej strefy komfortu, aby odkrywać nowe terytoria w muzyce. Ale za kulisami kryły się historie miłości, rodziny i głębokich strat, które uformowały prawdziwego Paula McCartneya. Miłość, rodzina i strata. Za błyszczącym wizerunkiem jednego z największych artystów w historii kryje się opowieść o miłości, rodzinie i stratach, które zdefiniowały Paula McCartneya. W ciągu swojego burzliwego życia McCartney zawsze znajdował niezmienną kotwicę. Linda McCartney, jego żona, towarzyszka i największa inspiracja. Poznali się w 1967 roku, kiedy Linda, amerykańska fotograf, została wyznaczona do robienia zdjęć gwiazdom w Londynie. Prostota, inteligencja i miłość do muzyki Lindy urzekły McCartneya od chwili, gdy ją zobaczył. Zaledwie 2 lata później wzięli ślub, wyruszając w podróż, która miała trwać ponad 3 dekady. Linda nie była tylko systemem wsparcia McCartneya w jego życiu, ale także dzieliła z nim scenę. Jako członkini Wings odegrała niezastąpioną rolę w karierze męża po Beatlesach. Co ważniejsze, dała McCartneya ciepłą i pełną rodzinę, pragnienie, które nosił w sobie od czasu, gdy młodo stracił matkę. Ich więź wykraczała poza muzykę. Linda była także utalentowaną fotografką i nieustanną obrończynią praw zwierząt i wegetarianizmu. Z wsparciem McCartneya zainicjowała kilka kampanii w celu zwiększenia świadomości o ochronie zwierząt, misji, której oboje byli głęboko oddani. Razem budowali wizerunek zjednoczonej rodziny, zawsze wspierającej się nawzajem, czy to w trasie, czy w spokojnych dniach na farmie. Jednak doszło do tragedii, która wstrząsnęła światem McCartneya. W 1995 roku Lindzie zdiagnozowano raka piersi. Przez 3 lata walczyła dzielnie z chorobą, ale zmarła w 1998 roku w wieku 56 lat. Dla McCartneya była to strata nie do zastąpienia. Linda była światłem mojego życia. Pewnego razu, w emocjonalnym wywiadzie, powiedział, że utrata jej była najboleśniejszą rzeczą, jaką kiedykolwiek przeżył. Śmierć Lindy pozostawiła wielką pustkę w sercu McCartneya, ale miłość i dziedzictwo Lindy stały się siłą napędową, by kontynuować.
Założył fundację Linda McCartney, aby zwiększyć świadomość o raku piersi i kontynuował kampanię ochrony zwierząt, które ona wspierała. Te działania charytatywne nie tylko utrzymały przy życiu pamięć Lindy, ale także pomogły w osobistym życiu McCartneya, aby nie zatrzymało się na tym etapie. Po Lindzie wziął ślub z Heather Mills w 1902 roku. Choć związek początkowo niósł nadzieję na nowy początek, małżeństwo zakończyło się kontrowersją w 1908 roku, stając się sensacją w mediach. Jednak McCartney nie pozwolił, aby te burze go powstrzymały. W 1012 roku na nowo znalazł miłość z Nancy Shevell, która przyniosła mu spokój po burzach życiowych. Pomimo ogromnej straty, Paul McCartney pozostaje niezwykle optymistyczny. Pewnego razu podzielił się tym, że muzyka i rodzina pomogły mu pokonać wszystkie trudności. Dla McCartneya jego praca nie jest tylko dla niego samego, ale dla osób, które kocha. Dla tych, którzy towarzyszyli mu w tej emocjonalnej podróży. To, co robię, robię dla mojej rodziny, powiedział. To dla nich wstaję każdego dnia. Obraz Paula McCartneya, już w ósmej dekadzie życia, stojącego i pewnego siebie na scenie z gitarą i występującego przed tysiącami ludzi, ucieleśnia odporność prawdziwego artysty. Jego podróż, naznaczona triumfami i smutkami, odzwierciedla nie tylko jego genialność jako muzyka, ale także jego trwałego ducha jako mężczyzny, ojca i kulturowego ikony. Blizny po stratach go uformowały, ale również pogłębiły jego zdolność do miłości, wdzięczności i połączenia z innymi. Jego dziedzictwo to coś więcej niż muzyka. To historia mężczyzny, który pokonał przeciwności i podzielił się swoją duszą ze światem. W wieku 82 lat energia i pasja McCartneya pozostają tak żywe jak zawsze. Na największych scenach nadal przyciąga publiczność, łącząc pokolenia swoimi ponadczasowymi piosenkami. Gdy ikoniczna melodia Hey Jude wypełnia powietrze, dziesiątki tysięcy fanów śpiewają razem, tworząc wspólne uczucie ciepła i jedności. Te momenty są czymś więcej niż występami, są celebracją życia i potęgi muzyki. Trasa Paul's Got Back, która rozpoczęła się w kwietniu 2022 roku, stała się światowym fenomenem. Szczególnie w Ameryce Południowej setki tysięcy ludzi zebrało się, aby świadczyć o jego magii, przyciągając porównania krytyków do nowoczesnego Mozarta za jego trwały blask. Te koncerty nie są tylko nostalgicznym hołdem dla jego historycznej przeszłości. Demonstrują również jego niezachwianą aktualność i wpływ na kształtowanie przyszłości muzyki. Nawet poza sceną kreatywność McCartneya nadal nie ma granic. W 2020 roku wydał McCartney 3, album, który udowadnia, że jego talent jest silniejszy niż kiedykolwiek.
W studiu jest uosobieniem poświęcenia, doskonaląc każdą nutę z uśmiechem czystej radości. Oprócz muzyki osiągnięcia McCartneya obejmują fakt, że stał się pierwszym brytyjskim muzykiem, który osiągnął status miliardera, odzwierciedlając jego przenikliwość zarówno w sztuce, jak i w biznesie. Współczucie McCartneya ujawnia się w jego obronie zrównoważonego rozwoju. Wegetarianin od lat 70. bronił zdrowia planety, zachęcając do działań zbiorowych przeciwko zmianom klimatycznym. Dbanie o tę planetę to odpowiedzialność każdego. Wyraził uczucie, które będzie brzmieć w pokoleniach przyszłych. To dziedzictwo kontynuuje w jego rodzinie. Ostatnio jego syn James współpracował z Seanem Arnoldem Lennonem, synem Johna Lennona, przy utworze Primrose Hill. To partnerstwo nie tylko czci dziedzictwo Beatlesów, ale także podkreśla trwałe połączenie między ich legendarnymi rodzinami. Dostępny i skromny, McCartney wciąż jest symbolem nadziei i inspiracji. Jego muzyka, jego historia i miłość do ludzkości zapewniają, że na zawsze pozostanie legendą w sercach milionów ludzi. Jeśli podobała Ci się ta historia o Paul McCartneym i innych muzycznych legendach, nie zapomnij zostawić komentarza. Nie zapomnij zostawić komentarza poniżej i podzielić się swoimi pomysłami z nami. Naciśnij przycisk lubię to i udostępnij ten film, aby rozprzestrzenić inspirację na innych. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału i aktywować dzwonek powiadomień, aby nigdy nie przegapić żadnych naszych interesujących treści. A jeśli chcesz kontynuować odkrywanie, kliknij w filmy, które pojawiają się teraz na ekranie, aby kontynuować swoją podróż w świecie ikonicznej muzyki i kultury.